Oczywiście mój apel pozostaje jak najbardziej aktualny. Nie bądźcie biernymi widzami, subskrybujcie. Zaś jeżeli chcesz i możesz wesprzeć rozwój mojego kanału, wpłać symboliczną złotówkę na moją kanałową zrzutkę. Link w opisie filmu i na banerze kanału. Pokaż ryj! Masywny rudzielec złapał młodą kobietę za podbródek i szarpnął gwałtownie. Ale zakneblowana gumową kulą nie mogła odpowiedzieć. Skute na nagich plecach dłonie i łokcie, przywiązane łańcuchami do ugiętych kolan, całkowicie uniemożliwiały jej poruszanie się. Była zdana na łaskę oprawców. Tej mężczyźni natomiast okazywać nie zamierzali. No, piękna to ona nie jest, stwierdził rudzielec, przekręcając jej twarz to na lewo, to na prawo. Nie przypominam sobie, żeby miały być piękne, odparł naszprycowany kreatyną łysy byczek. Polecenie było jasne. Pięć Azjatek, zgrabne tyłki, spore cycki. O twarzach nic nie było. Mogłeś pomyśleć, szef lubi kreatywność. Rudy puścił twarz dziewczyny i mimowolnie otrzepał dłonie. Gdzie ty się takich trudnych słów nauczyłeś? Zaczęli dodawać słowniki do rozkładówek? Łysy napiął mięśnie, choć i bez tego wyglądał imponująco. Ja tam nie rozróżniam jednej Azjatki od drugiej, dla mnie one wszystkie takie same. Poza tym, kogo obchodzą twarze? Nie po to je bierzecie. Co racja, to racja, zgodził się Rudy i jakby na potwierdzenie tych słów przeszedł na drugą stronę koryta, do którego przywiązane były w klęczkach nieszczęsne kobiety. Ich głowy były pochylone nisko, a pośladki wypięte wysoko do góry. Dzięki temu mężczyzna mógł teraz swobodnie przyjrzeć się każdej z nich i ocenić ich wartość rynkową.
Rzeczywiście, przytaknął, gdy dokonał pierwszych oględzin. Od zaplecza prezentują się znacznie lepiej. Chociaż ta, powiedział, wskazując dziewczynę pośrodku, ma włosy w dupie. No trudno. Nie jest to nic, z czym byśmy sobie nie poradzili, dodał z uśmiechem i wyciągnął z kieszeni benzynową zapalniczkę Zippo. Sprawnym ruchem otworzył ją i jednocześnie zapalił, ale przed dalszym działaniem powstrzymał go krzyk łysego. Nawet nie próbuj, zakomenderował i w ciągu dwóch sekund znalazł się między mężczyzną a dziewczyną. Wywołało to spore poruszenie pośród pozostałych osobników stojących pod ścianami tego opuszczonego magazynu. Wyczekującym spojrzeniem towarzyszyły nerwowe gesty odbezpieczanej broni automatycznej i wysuwanych z kabur pistoletów. Rudzielec ruchem dłoni powstrzymał swoich ludzi, łysy nie zrobił nic, jego ochrona znała się na robocie, czekała. Dan, chłopie, Rudy uśmiechnął się pojednawczo, jednak zamknął zapalniczkę. Coś ty się taki delikatny zrobił. Towar macany należy do macanta, uciął krótko łysy. Znasz zasady, Billy. Zapłacisz, to możesz i wyruchać ją tutaj na próbę w oko. Ale dopóki nie uregulujesz rachunku, włos im z głowy nie spadnie, ani z dupy, dodał po chwili. Billy Melio, człowiek od brudnej roboty Richarda Harbona, dobrze znał swój fach i wiedział, na co może sobie pozwolić. Znał też zasady, według których rządził Dan Brevi. Był on najlepszym handlarzem żywym towarem na tym wybrzeżu i nie było sensu droczyć się z nim bardziej, niż wymagała tego niepisana etykieta zgrywających twardzieli zakapiorów. Dlatego Billy przez moment popatrzył w milczeniu na stojącego przed nim mięśniaka, po czym roześmiał się głośno. Bardzo możliwe, że nawet szczerze. Śmiech ten nie był zaraźliwy, mimo to, gdy poniósł się echem po hali magazynu. Kilku stojących przy ścianach mężczyzn zawtórowało swojemu szefowi. Dan nie śmiał się, jedynie założył ręce na piersi, prezentując potężne, wytatuowane przedramiona.
To jak będzie, Billy? Bierzesz tę dziewczynę czy nie? Powoli, Dan, powoli, Melio podniósł dłoń. Jeszcze nie skończyłem oględzin. Muszę się im dokładnie przyjrzeć. Wiesz, że pan Herbon nie bierze byle czego. Nie wkurwiaj mnie, Billy, Brevi wydał pogardliwie wargi. Wiesz, że ja nie sprzedaję byle czego, szczególnie panu Herbonowi. Jasne, jasne. Do pierwszej wzniesionej dłoni dołączyła druga, przez to rudzielec wyglądał, jakby zamierzał się poddać. Ty masz swoją robotę, ja swoją. Takie życie. Rób, co masz robić, prychnął handlarz. Nie mam całego dnia. Ile one mają lat? W dokumenty im nie patrzyłem. Prawdę mówiąc, nie braliśmy ich dokumentów. Możesz sam je spytać. Nie pamiętam, żeby pan Herbon prowadził politykę dojrzałości i segregacji wiekowej. Tak tylko pytam. Taka moja praca. Twoją pracą nie jest wkurwianie ludzi, tylko wykonywanie poleceń pana Herbona. Miałeś odebrać dla niego dziewczyny, które zamówił. Rób więc, co masz robić, powtórzył Dan i wypierdalaj. Oj, Dany, Dany, westchnął Billy. A ja naprawdę przez moment myślałem, że ty się za mną stęskniłeś. W żaden sposób nie chcesz przeprowadzić tego w sposób bardziej towarzyski. Potrzebujesz towarzystwa, to coś sobie zamów. Możesz nawet u mnie. Dam ci zniżkę jako staremu klientowi. Naprawdę, nie przeciągaj struny. Billy znów popatrzył przez chwilę na handlarza, jakby próbował ocenić, na ile może sobie jeszcze pozwolić. Lubił irytować ludzi, zwłaszcza tak groźnych i niebezpiecznych jak Dan Brevi. Oczywiście tylko pod warunkiem, że za jego plecami stał pan Herbon ze swoją ochroną. Melio wiedział, że handlarz nie ruszy wysłannika rodziny. Nie miał jednak pewności, że nie odbije się to na nim później. Dlatego rzeczywiście wolał nie przeciągać struny. Skinął dłonią na jednego ze stojących pod ścianą mężczyzn. Ten podszedł do metalowej walizki znajdującej się na środku hali. Następnie otworzył ją i odwrócił w stronę handlarza. Zadowolony? Spytał Billy z uśmiechem. Mogę ci pokazać swojego chuja i zapytać o to samo, odparł Dan. Zadowolony będę, jak przekażesz mi tę walizkę i zabierzesz stąd towar. Nie zarabiam na pokazywaniu.
No to mamy impas, Billy skrzywił się i zamknął walizkę. Bo ja muszę sprawdzić, czy towar jest w porządku, a trudno to zrobić bez macania. Chcesz sobie macać, to idź do burdelu, warknął handlarz. Znasz zasady. Niby co chcesz zrobić? Sprawdzić, czy to dziewice? Dotknąć cycków, czy nie przyklejone? Daruj sobie, Billy, ale zbyt dobrze znam twoje upodobania. Kancerować możesz się choćby zaraz, ale najpierw ja dostaję kasę. Ty się będziesz tłumaczył przed panem Herbonem. Dany, przecież ja mogę dać ci walizkę, zaruchać ze swoimi chłopakami te laski na śmierć. Później zerżnąć je jeszcze raz i poszatkować na drobinki, a potem powiedzieć panu Herbonowi, że to twój pomysł i jakaś głupia zemsta. Wkurwiasz mnie już, Billy. Handlarz cofnął się i skinął ręką na stojących pod ścianą swoich ludzi. Myślę, że nie dobiliśmy targu. Możesz powiedzieć szefowi, że następnym razem, jak chce jakiejś dziewczyny, niech przyśle profesjonalistę zamiast niewyżytego psychola. Czekaj, Dany. Rudzielec podniósł pojednawczo ręce, ale ludzie Brewiego już wyciągnęli broń, okazując pełną gotowość. Ochroniarze Melia zareagowali tak samo. Spokojnie, panowie, Billy krzyknął rozkazująco. Dany, na żartach się nie znasz? Bierzemy dziewczyny, kasa jest twoja. Handlarz nie zareagował, ruszył wzdłuż hali. Za późno, psycholu, rzucił, nie odwracając się. Znasz drogę do wyjścia. Kurwa, Dany, Rudzielec westchnął i chciał coś jeszcze dodać, ale nagle jego wzrok przykuła biała nitka, stercząca z pomiędzy pośladków jednej ze spętanych dziewcząt. O, takie niespodzianki lubię, zawołał wesoło. Handlarz odwrócił się zaskoczony, a Billy już wyciągnął rękę i chwycił za sznurek. Nie ma macania, zaznaczył i pociągnął, uwalniając zakrwawiony tampon. Słodka dupcia, dodał, przystawiając znalezisko pod nos. Zaciągnął się głęboko. Takie lubię najbardziej. Ja sprawdzę pierwszą. Nikogo nie sprawdzisz, uciął Brewi. Rozmowa skończona. Masz minutę na opuszczenie magazynu. Billy wpatrywał się przez chwilę w handlarza, zlizując krew z tamponu. Wiedział, że przeholował i już nie odwróci sytuacji na swoją korzyść. Starał się jedynie zachować twarz przed własnymi ludźmi. Szansę ocenił już wcześniej. Miał siedmiu ochroniarzy, ale ludzi Brewiego było dwa razy więcej.
Część z nich stała w ukryciu na platformach pod dachem. Nie miał szans w otwartej konfrontacji. A jednak świadomość tego, co może mu zrobić pan Herbon, gdy dowie się, że zawalił transakcję, na której mu tak bardzo zależało, spowodowała, że postanowił postawić wszystko na jedną kartę. Lepiej było teraz dostać kulkę, niż trafić w mściwe ręce pana Herbona. Zabić dziwki i skurwiela! Krzyknął, jednocześnie wysuwając ukryty w rękawie pistolet. Nim trzymany przez niego zakrwawiony tampon upadł na ziemię, padł pierwszy strzał. Był to pierwszy akord kanonady, która za chwilę rozgrzmiała w magazynie. Brevi dostał kulę prosto w pierś, zachwiał się, ale nie upadł. Tylko skulił się zaskoczony i bezwiednie złapał się za bolące miejsce. Billy nie miał okazji na poprawienie strzału. Krótka seria z automatu rozdarła mu twarz, druga porwała korpus. Mężczyzna zawirował niczym szmaciana lalka i padł na przykute do przęsła dziewczyny. Dwie z nich skamlały, gdy przeznaczone dla rudzielca kule poszatkowały ich pośladki. Trzecia dostała serię, która rozbiła jej oblicze na krwawą miazgę. Strzaskana czaszka opadła w dół, a z pomiędzy pogruchotanych kości na podłogę zaczął się wylewać sinoczerwony mózg. Czterech z ochroniarzy Melia padło, nim strzelanina na dobre się rozpoczęła. Pozostali trzej zdołali znaleźć schronienie za stalowymi kolumnami podtrzymującymi dach i skutecznie ostrzeliwali się zza nich, kładąc trupem pięciu ludzi Breviego i przypadkowo kolejną z dziewczyn, której kula wbiła się tuż pod oczodołem. Oko wypłynęło na zewnątrz już po tym, jak pocisk, wylatując, wydarł jej potylicę. Mike Anthony, jeden z ulubionych cyngli Billy'ego, bardzo mocno wziął sobie do serca ostatnie słowa szefa i nie zważając na gwiżdżące mu nad głową kule, posłał trzy strzały w stronę zataczającego się po hali rannego handlarza. Nie zdążył dostrzec, jakie były skutki jego poświęcenia, bo w tym samym momencie z sufitu zleciał wielki cień, który po prostu zmiótł Breviego z pola widzenia. Zdarzenie to nie umknęło uwadze pozostałych strzelców, bowiem kanonada na chwilę ucichła.
Cień przeturlał się po podłodze, porzucając bezwładne ciało handlarza i transformował się w potężną postać, która wyprostowała się i rozłożyła ręce, wypuszczając z nich metalowe gwiazdki shuriken. Przynajmniej tak to wyglądało. Gdy jednak pociski osiągnęły swoje cele, trzech kolejnych ochroniarzy, Antony wiedział, że to coś innego. Gwiazdki zawirowały bowiem z warkotem i dosłownie wwierciły się w ciała swych ofiar, rozbryzgując przy tym strugi krwi. Dwóch padło od razu, trzeci osunął się na kolana. Gdy urządzenie wbite w jego kość policzkową z wizgiem gruchotało kość, potrzaskało zęby i dalej wwiercało się w głąb głowy. Tajemniczy napastnik tymczasem wyciągnął z zapasa dziwaczny pistolet, zakończony hakiem, i wystrzelił w górę. Hak zawirował, rozkładając żelazne ostrza, które wbiły się w podbrzusze ochroniarza stojącego na platformie wyżej. Stal zakręciła się jeszcze mocniej, wyrywając wnętrzności, które obfitą strugą spłynęły na podłogę, tworząc upiorne, krwawe girlandy. Tymczasem napastnik przeturlał się i nagle znalazł się pomiędzy dwoma mężczyznami, skrytymi za przęsłami, do których były przywiązane ranne i martwe dziewczyny. Wyszkoleni ochroniarze zareagowali natychmiast, ale przeciwnik był szybszy. Pierwszego uderzył lewym podbródkowym. Stalowa rękawica, ozdobiona metalowymi kolcami, rozdarła ciało i urwała żuchwę, miażdżąc przy tym zęby i druzgocąc nos. Ochroniarz wydał z siebie gulgoczący jęk, gdy pozbawiony podpory strzęp języka, niczym poszarpany krawat, wypadł na szyję. Drugi z mężczyzn próbował strzelić, ale napastnik podbił jego dłoń i zastosował dźwignię, łamiąc mu rękę w łokciu. Ostro zakończone kości, promieniowa i ramienna, rozdarły skórę, ale agresor nie poprzestał na takiej eliminacji przeciwnika. Szarpnął mocniej i pomagając sobie nogą, odepchnął oszalałego z bólu mężczyznę. Żyły i ścięgna naciągnęły się, aż w końcu ustąpiły przed brutalną siłą i pękły, a oderwane ramię bluznęło strugą tętniczej krwi. Napastnik nawet teraz nie okazał litości konającemu mężczyźnie. Poprawił uchwyt na oderwanej przed chwilą kończynie i z rozmachem wbił sterczący z kikuta kości w twarz ofiary.
Zaraz potem znów skoczył do przodu, wypuszczając kolejne wirujące gwiazdki, które odcięły nogę pod kolanem stojącemu na platformie mężczyźnie. Nieszczęśnik ryknął z bólu i runął głową w dół, wbijając się niemal w posadzkę. Chrzęst łamanego kręgosłupa był tak ohydny, że Mike mimowolnie skulił się, przywierając mocniej do znajdującej się za jego plecami kolumny. W magazynie zapadła cisza, przerywana tylko jękami rannych dziewczyn. Antony nie miał pojęcia, co właściwie przed chwilą się wydarzyło i czego był świadkiem. Według jego oceny ten koleś właśnie przyciągnął szalę zwycięstwa na ich stronę, bo wyeliminował praktycznie wszystkich ludzi Brewiego. Nie sądził jednak, że jest to dobry moment, by mu za to podziękować. Widział go tylko przez kilka chwil, ale był pewien, że facet nosił jakąś kretyńską zbroję i płaszcz. Nie ulegało więc wątpliwości, że nie ma równo pod sufitem. Mimo to łudził się, że ten wariat ma na pieńku tylko z ludźmi handlarza, a na nich trafił przypadkiem. Bardzo szybko został wyprowadzony z błędu. Tuż koło niego z nieprzyjemnym mlaśnięciem upadła oderwana głowa Ricka, jego kumpla z dzielnicy, którego wciągnął kilka lat temu do tej roboty. Zaraz potem z platformy nad nim zleciało ciało Marka. Ich kierowcy, ale zawisło tuż nad ziemią, na rozwleczonych jelitach wydartych z rozprutego brzucha. Antony opuścił głowę i zasłonił sobie uszy dłońmi, lecz nie zdołał stłumić dźwięku krzyków pozostałych mężczyzn w magazynie, którym towarzyszyły odrażające odgłosy łamanych kości i rozrywanych ciał. Tym razem cisza, która zapanowała w magazynie, zdawała się być ostateczna. Gdy podniósł głowę, zobaczył przed sobą klęczącą postać. Tak, na pewno miała zbroję i płaszcz i maskę. Desmond Flynn był jedynakiem. Wiódł szczęśliwe dzieciństwo u boku kochających go nad życie rodziców. Milionera i producenta broni Richarda Flynna i jego zjawiskowo pięknej żony Amy Carly.
Miał w życiu wszystko, czego pragnął. Miłość, szczęście i poczucie bezpieczeństwa. Bowiem pieniądze w rodzinnym domu nigdy nie odgrywały większej roli. Były zawsze i w dowolnych ilościach, w związku z tym nikt się nimi nie przejmował. Flynnowie natomiast dbali, by od najmłodszych lat ich syn zdobył odpowiednie wykształcenie, ale również o to, by nigdy nie poczuł się odrzucony, czy też odsunięty na bok przez zapracowanych rodziców. Dlatego też mimo posiadanego majątku nigdy nie zdecydowali się na zatrudnienie opiekunki. Emma poświęciła synowi cały swój czas, rekompensując mu przy tym notoryczny brak stale zapracowanego ojca. Ten zaś, kiedy tylko mógł, przebywał z synem, korzystając ze swoich pieniędzy, by każdą taką chwilę uczynić wartą zapamiętania. Jeździli więc po całym świecie, zwiedzając najwspanialsze zabytki, ale także lubili zaszyć się czasem na kilka dni w rezydencji nad oceanem czy willi nad jeziorem. I właśnie w takiej willi zostali napadnięci przez bandę zwyrodnialców. Nigdy nie ujęto sprawców tragicznych zdarzeń, które rozegrały się w ciągu dwóch dni tamtego lata. Richard Flynn był torturowany przez wiele godzin. Obcięto mu nos, uszy i wargi, połamano kolana i nadgarstki. Palnikiem acetylenowym spalono mu palce u dłoni oraz włosy na głowie i podbrzuszu. Ostatecznie sprawcy zatłukli go na śmierć młotkiem, który wzięli z jego skrzynki narzędziowej. Znacznie gorszy los spotkał nieszczęsną Amy Carli. Kobieta została wielokrotnie zgwałcona grupowo i pojedynczo, z wykorzystaniem wszystkich otworów w ciele. Oprawcy uprzednio wybili jej wszystkie zęby. Później zdarli jej skórę z pleców, pocięli twarz, pośladki i piersi. Śmierć nastąpiła na skutek wykrwawienia, gdy została rozcięta od łona aż po mostek, a jej wnętrzności wyjęto i ułożono obok ciała. Wszystko to na oczach sześcioletniego Desmonda, który spędził te tragiczne dwa dni przywiązany do krzesła. Tak znalazła go policja po kolejnych dwóch dniach. Siedział tam we własnych odchodach, wycieńczony, odwodniony, na skraju śmierci. Pogrążony w stanie katatonii, trafił na oddział zamknięty. Spędził tam dziesięć lat, wypierając osobowość, z którą wiązały się traumatyczne zdarzenia.
Tylko dlatego udało mi się przetrwać. Kolejne lata spędziłem na zgłębianiu tajników psychologii. Majątek odziedziczony po rodzicach pozwolił mi ukryć moją dawną tożsamość i przedrzeć się przez liczne testy. Ostatecznie zostałem psychiatrą, ale nie zależało mi na pomocy innym. Szukałem jej dla siebie. Nigdy nie przestałem myśleć o zemście. Nigdy nie wymazałem z pamięci okrucieństw na moich rodzicach, których byłem świadkiem. Wiedziałem, że to jedyny sposób, w jaki można odpłacić światu za to, co mnie spotkało w dzieciństwie. Dlatego, gdy skierowano do mnie Michaela Combsa, byłego komandosa z silnymi zaburzeniami afektywnymi, który nie mógł zapanować nad swoją agresją, postanowiłem pomóc mu ją ukierunkować. Przez lata prowadziłem indywidualną terapię ukierunkowaną na mój cel. Jej efekt właśnie biegał po ulicach miasta. Wysyłałem go tam co noc, uprzednio dając mu najnowocześniejszy sprzęt, na jaki było mnie stać. Wykonywał polecenia nad wyraz znakomicie. W końcu wciąż miał głęboko zakorzenione posłuszeństwo wpojone w armii. Przyznaję jednak, że zaskakiwał mnie czasem swoją inwencją w krzywdzeniu bliźnich. Jak choćby wtedy, gdy rozwiesił członków gangu T N T na własnych jelitach na latarniach wzdłuż Ketchum Street. Nie miałem o to do niego pretensji. Zawsze miałem podgląd na to, co robił, dzięki zamieszczonym w jego hełmie kamerom. Mogłem go wprawdzie powstrzymać, ale nie korzystałem zbyt często z systemu łączności. Wolałem wykorzystywać to urządzenie do symulowania głosów w jego głowie. To one mówiły mu, co ma robić. Dzięki temu wierzył, że jest jakimś rodzajem superbohatera. Dzięki temu zawsze nad ranem wracał do zakładu, gdzie ja zapewniałem mu solidne alibi. Tak jak teraz. Właśnie wszedł przez okno na piętrze rezydencji. Idę zobaczyć, jak się czuje, choć tak naprawdę chcę poczuć zapach krwi, która spływa po jego pancerzu. Chcę dotknąć żelaznych rękawic, którymi rozdarł tych drani.
Szkoda, że psychole nie doprowadzili do końca transakcji. Liczyłem, że Michael będzie mógł podążyć za Meliem i trafi do samego szefa. Trudno, nie tym razem, to innym. Trudno. Żal tylko dziewczyn, które poniosły śmierć na darmo. Choć i tak był to lepszy los niż to, co by je czekało, gdyby nie mój wysłannik. Żal, że sam musiał je wyeliminować. Nie możemy zostawiać świadków. Nie potrzeba nam legendy ani mitu. To miasto potrzebuje oczyszczenia. Oczyszczenia krwią i okrutną przemocą. I jedynym językiem, który rozumie. I tym językiem włada on. Stoi w ciemnym pokoju. Tak jak oczekiwałem, jego pancerz jest zbrukany krwią. Chociaż deszcz zmył już większość z płaszcza. Dobrze, że nauczyłem go poruszać się nad ziemią. Ostatnie, czego potrzebuję, to gliny, które trafią tu po śladach krwi. Słyszę jego ciężki oddech, spotęgowany przez zamknięty hełm. Moja stara twarz odbija się w ciemnych szkłach jego wizjera. Uśmiecham się i poklepuję go po policzku. To my razem stanowimy lekarstwo dla tego miasta. Ma na co zasługuje szalonego psychiatrę i mojego wojownika, rycerza Goretham.